Umrzesz, wszyscy ludzie, których znasz dzisiaj, za 140 lat będą martwi, a mimo to tak bardzo przejmujesz się opinią innych. Zatrzymałeś się kiedykolwiek, aby pomyśleć, jak to jest bezsensowne? Życie jest krótkie, ale to, co robisz tutaj, echem niesie się przez wieczność. Pamiętasz Zacheusza? Był człowiekiem nienawidzonym, poborcą podatkowym, pogardzanym przez wszystkich. Ale mimo że wiedział, że ludzie go osądzają, wspiął się na drzewo, by tylko zobaczyć, jak przechodzę. Zignorował to, co myślą inni, szukał mnie. A co się stało? Poszedłem do niego, wszedłem do jego domu i odmieniłem jego życie. Chcesz żyć przywiązany do opinii tych, którzy cię nie zbawią? Czy chcesz zrobić jak Zacheusz i naprawdę mnie szukać? Nie pozwól, by to, co myślą inni, było powodem twojego utknięcia. Twoje życie może zostać przemienione dzisiaj, ale musisz postawić pierwszy krok. Polub ten film. Skomentuj amen jako znak, że wybierasz życie dla tego, co naprawdę ważne. Zasubskrybuj kanał i podziel się tą wiadomością. Ktoś musi to usłyszeć, tak samo jak ty.